Really?
Yeah, what's up?
Co jest?
That was Lala. The weapon that killed Father Larkin was used in another homicide.
Dzwoniła Lala. Z tej samej broni zabito kogoś innego.
When?
Kiedy? W zeszłym tygodniu kasjerkę w Logan Heights.
Last week, a cashier at a Quick and Swift in Logan Heights got shot.
Any suspects?
Podejrzani?
No.
Brak.
Now Franks is trading info with the sheriff now.
Franks rozmawia z szeryfem.
You know something, Father?
Ojciec coś wie.
About that cashier getting shot?
O tym, kto zastrzelił kasjerkę.
You know who did it.
Wie ksiądz, kto to zrobił.
How?
Skąd?
Killer confessed to you, didn't he?
Zabójca się wyspowiadał.
Yes.
Tak.
Who is it, Father?
Kim on jest? Nazwisko.
Give us a name.
The information was told to me during the sacrament.
Przekazano mi je podczas spowiedzi. Nie mogę go zdradzić.
I can't repeat it.
Father, this guy killed two people.
Gość zabił dwoje ludzi.
He killed your friend.
Zastrzelił przyjaciela ojca.
He could hurt someone else.
I może skrzywdzić kogoś jeszcze.
You gotta make an exception.
I'm sorry.
Proszę zrobić wyjątek. Przykro mi.
I can't.
Nie mogę.
I took an oath.
Złożyłem przysięgę.
You guys good?
U was w porządku?
Yeah.
Tak.
I'll check it out. Stay here, stay on the radio, lock the door behind me.
Sprawdzę, co się dzieje. Utrzymujcie kontakt przez radio i zamknijcie za mną drzwi.
Copy.
Agent federalny, stój.
Randy, should we evac?
Mamy się ewakuować?
Father, get in the bathroom and lock the door.
Niech ojciec zamknie się w łazience.
Let's go.
Szybko. Stój! Ręce!
Randy, I got a guy in here. He's breaking in.
Złapałem gościa, który się tu włamał i skułem go.
I got him cuffed. Copy?
Randy, słyszysz mnie?
Randy, do you copy? Randy, do you copy?